Od 14 kwietnia, kiedy Katy Perry, Gayle King, narzeczona Jeffa Bezosa i kilka innych osób wzięli udział w locie kosmicznym Blue Origin, obserwujemy falę krytyki, jakiej firma jeszcze nigdy wcześniej nie doświadczyła. Wszystko przez to, jak sztucznie, fałszywie i nienaturalnie ten lot wyglądał w transmisji na żywo. Wiemy, że Katy Perry tylko pogarsza sytuację. Zwróćcie uwagę, zamiast uspokajać sytuację, ona cały czas tylko brnie dalej w gaszenie pożaru i codziennie stara się bronić siebie, zarówno wobec krytyków, jak i w odpowiedzi na krytykę skierowaną do niej, Jeffa Bezosa i całej firmy Blue Origin. To jest świat Hollywood. Zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, aby otrzymywać przyszłe aktualizacje. Bardzo dziękuję za wszelkie miłe i serdeczne wsparcie. Jedną z rzeczy, które teraz dzieją się wokół Katy Perry, jest to, że ma naprawdę sporo na głowie. Musi radzić sobie z falą krytyki po locie Blue Origin, a do tego dochodzą problemy ze sprzedażą biletów na trasę Lifetimes w niektórych amerykańskich miastach. Wszyscy widzieliśmy ten żenujący układ choreograficzny, który zaprezentowała na scenie. I trzeba przyznać, że to właśnie ten występ sprawił, że wielu jej własnych fanów się od niej odwróciło i opuściło statek, jeśli chodzi o jej karierę jako piosenkarki i artystki scenicznej. Jej popularność naprawdę bardzo szybko spada od czasu lotu Blue Origin. To, co jednak jest tu szczególnie interesujące, dotyczy samej Katy Perry i tego, co ostatnio powiedziała, znów odnosząc się do krytyków, oraz swoich przyszłych planów związanych z Blue Origin i tego, co się tam dalej dzieje. Moim zdaniem to moment, kiedy sytuacja naprawdę sięgnęła dna, a właściwie nawet niżej niż dna, dotarła do litej skały. Przejdźmy więc do sedna. Fala krytyki wobec Katy Perry tylko się pogarsza za każdym razem, gdy zabiera głos przeciwko swoim krytykom. Najnowszy rozwój wydarzeń dotyczy kolejnego wybuchu emocji ze strony Katy Perry, która znowu dała upust frustracji po tym, jak jej lot w kosmos negatywnie wpłynął na sprzedaż biletów na trasę Lifetimes. Podczas trasy Lifetimes Katy Perry wygłosiła następujące słowa. Jako kobieta uważam, że jest to, szczerze mówiąc, obraźliwe, kiedy moi krytycy wyrażają jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy naprawdę byłam w kosmosie. Ale tym, co uważam za jeszcze bardziej oburzające, jest fakt, że w mediach społecznościowych pojawia się krytyka wobec tego, że porównuje się do astronauty. To jest rodzaj krytyki, którego nigdy nie zrozumiem, bo to, co zrobiliśmy, to, co ja zrobiłam, było dokładnie tym samym doświadczeniem, jakie przeżywa każdy astronauta. A fakt, że jestem wyśmiewana i poniżana przez wiele środowisk, tylko pokazuje i potwierdza, że mamy w naszym społeczeństwie jeszcze bardzo dużo pracy do wykonania. Myślę, że doszłam do wniosku, iż byłabym gotowa polecieć w kosmos jeszcze raz. To coś, o co byłam wielokrotnie pytana od czasu powrotu na Ziemię i jestem na to całkowicie otwarta. Ponownie z Blue Origin. To tylko kwestia kiedy i na razie nie chcę komentować żadnych szczegółów. Dobrze, zatrzymajmy się tutaj na moment, jeśli chodzi o Katy Perry. Sam fakt, że ona otwarcie mówi, iż chce to powtórzyć, pokazuje dobitnie, że po prostu się o to prosi.
Prosi się o kolejną falę krytyki. I wygląda to tak, jakby jej już naprawdę nie zależało. Wydaje się, że Kate zaczyna rozumieć, iż zrobi dosłownie wszystko, żeby zdobyć jakąkolwiek uwagę. I można odnieść wrażenie, że to może być klasyczny gaslighting. Nie wiem, co naprawdę siedzi w jej głowie. Czy rzeczywiście chce ponownie polecieć w kosmos? Czy to tylko sposób, żeby jeszcze bardziej zirytować krytyków? Kto wie? Ja skłaniałbym się raczej ku tej drugiej opcji. Ale patrząc na całą sytuację wokół Perry, wiemy, że sprzedaż biletów absolutnie nie spełnia oczekiwań, szczególnie w porównaniu z wcześniejszymi prognozami dla trasy Lifetimes w konkretnych amerykańskich miastach. I wygląda na to, że staje się coraz bardziej rozgoryczona. Swoją frustrację wyładowuje na krytykach. I zupełnie nie przynosi to żadnych rezultatów. Dalej mówi, ale z pewnością chciałabym polecieć następnym razem z inną załogą, by być świadkiem doświadczeń innych osób. Byłby to dla mnie zaszczyt polecieć w kosmos z ludźmi pochodzącymi z branży muzycznej i z tymi, którzy szanują sztukę. Myślę, że potrzebujemy więcej aktorów, piosenkarzy, artystów scenicznych i tych, którzy cenią sztukę, by doświadczyli przestrzeni kosmicznej i mogli podzielić się tym doświadczeniem ze światem. To nie chodzi tylko o status czy bogactwo, ale to właśnie oni mają możliwość szerzenia swojego przekazu na świecie. Dlatego jestem całkowicie gotowa, by zrobić to jeszcze raz, z wieloma innymi osobami. Kurczę, może nawet po zakończeniu mojej trasy Lifetimes coś zaplanuję. A jeśli chodzi o trasę Lifetimes, to myślę, że moi fani docenią i będą bardzo zaskoczeni tym, co dla nich przygotowaliśmy na kilka nadchodzących koncertów inspirowanych lotem w kosmos z Blue Origin. Zobaczycie wiele przykładów tego w ciągu lata i mam nadzieję, że wszyscy moi wierni i oddani fani będą mieli okazję zobaczyć to na żywo. A do krytyków, nigdy nie wycofam się ze swoich słów o tym, jak postrzegam siebie i swoje doświadczenie. To było dokładnie takie samo, jak to, czego doświadcza każdy astronauta, bo to, co zrobiliśmy, ja i Gayle King, było zachwycające i odważne i było okazją do podzielenia się czymś wyjątkowym ze światem. I znowu, ludzie, znów porównuje się do astronauty. Nigdy nie była w prawdziwym kosmosie przez miesiące, nigdy nie nosiła hełmu, nie przeszła przez dokładnie to samo doświadczenie, nie wykonuje żadnych misji. Bądźmy szczerzy. Ona dotarła tylko do krawędzi kosmosu. Przejdźmy do konkretów. Wszystko, co osiągnęła, to krawędź przestrzeni kosmicznej. A teraz porównuję to do tego, co robią prawdziwi astronauci, na przykład na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Tacy, którzy byli tam przez, ile to było, 9 albo 10 miesięcy? Przecież wrócili na Ziemię dopiero niedawno, w roku 2025. Ale co jest tu znów interesujące, to fakt, że ona idzie o krok dalej, mówiąc, albo wręcz manipulując krytykami, że znów chce lecieć w kosmos, że rozważa taki lot po zakończeniu trasy Lifetimes i że jej przeżycie było równoznaczne z tym, czego doświadczają wszyscy astronauci. I tak dochodzi do podsumowania. Czegoś, co przeciętny amerykański obywatel nie ma możliwości doświadczyć.
To było doświadczenie jak żadne inne, zorganizowane przez firmę, która potrzebuje odpowiedniego finansowania od tych, którzy potrafią to docenić. Gdyby nie osoby takie jak ja i Gayle King, nie widzę, jak Blue Origin mogłoby mieć przyszłość i ostatecznie przekazać te doświadczenia przeciętnym, ciężko pracującym Amerykanom. Najwyższy czas, aby kobiety zaczęto świętować za to, że ryzykują życie, wchodząc do potężnej rakiety, w której w każdej chwili może dojść do awarii. I znowu, Kate znowu mówi, że chodzi tu o podejmowanie ryzyka, że chodzi o bycie odważną, dzielną, za to, że weszła do rakiety, która ledwie dotarła do krawędzi kosmosu. Bądźmy szczerzy, to było nic innego jak przereklamowana atrakcja z parku rozrywki. W górę i z powrotem w dół. Unosili się, przypomnę, przez jakieś, co? Jedną minutę, może maksymalnie minutę i pół, mniej więcej. I to doświadczenie się zakończyło. Przez większość tego czasu, więcej niż połowę tej minuty i pół, spędzili patrząc w kamerę i robiąc sobie selfie, zasadniczo. I to był kolejny powód, dla którego ludzie po prostu nie mogli traktować poważnie Gayle King, Katy Perry i narzeczonej Jeffa Bezosa, szczególnie Perry, ponieważ wykorzystały to wydarzenie jako sposób na zwrócenie na siebie uwagi, jako chwyt pryowy. A kiedy spojrzysz na media, całą głównonurtową prasę, zobaczysz, że poświęcili więcej czasu na relacjonowanie tego lotu Blue Origin niż na relacjonowanie działań prawdziwych astronautów, którzy utknęli w kosmosie na wiele miesięcy. To coś mówi. Mówi bardzo dużo, że media faworyzują uprzywilejowane celebrytki zamiast prawdziwych bohaterów, zamiast ludzi, którzy codziennie ryzykują życie. Naprawdę. Spędzając miesiące w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, tak jak ci astronauci, którzy byli tam przez 9 do 10 miesięcy. Podsumowując, bardzo chciałbym usłyszeć, co wszyscy sądzicie o całej tej sytuacji z Katy Perry, trasą Lifetimes, która, nawiasem mówiąc, bardzo słabo sobie radzi w konkretnych amerykańskich miastach. I właśnie dlatego myślę, że ona sprawia wrażenie zdezorientowanej, kiedy tańczy na scenie, kiedy próbuje coś odegrać, czy przygotować choreografię do swoich koncertów. Widać, że jest wyraźnie, no, roztrzęsiona przez całą tę krytykę i to wszystko, co dzieje się od 14 kwietnia. Ale tak czy inaczej, chętnie usłyszę, co sądzicie o całej sprawie związanej z Katy Perry, Blue Origin, Jeffem Bezosem i wszystkim, co się z tym wiąże. A jeśli podobał się Wam dzisiejszy materiał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, by wspierać kanał. Do usłyszenia następnym razem.